W tym filmie przedstawię wam dziesięć skinów używanych przez najlepszych graczy w e, Brawl Stars. Tak, większość skinów, jakie mamy w Brawl Starsie, nie są jakieś mega specjalne i każdy ich używa. Ale jest konkretna lista dziesięciu skinów, które są tylko i wyłącznie grywalne przez najlepszych graczy w e, Brawl Starsie. Od razu zaznaczę, że ostatni skin na tej liście jest najbardziej proplayerowym skinem z całego Brawl Starsa i dosłownie tylko najlepsi gracze go posiadają. No i myślę, że bez przedłużania możemy zaczynać. Ogólnie to też pod koniec tego odcinka możesz napisać, czy posiadasz przynajmniej jednego skina z tej oto całej listy. Ja osobiście, no jak teraz patrzę na tą listę, to chyba mam jednego skina, ale zobaczymy pod koniec. Myślę, że możemy zaczynać od razu z pierwszym skinem i pierwszy skin jest to, uwaga, Royal Agent Colt. To jest ekskluzywny skin, który już nie był w sklepie w Brawl Starsie chyba ponad cztery lata, już chyba prawie pięć lat, więc to naprawdę jest po pierwsze rzadki skin, ale po drugie jest to proplayerowy skin. Jest to z tego powodu, że Colt to jest sama taka proplayerowa postać i jest dużo proplayerów, którzy lubią Colta z tego powodu, że po prostu Colt jest bardzo skillową postacią. Ale po drugie, ten skin jest używany przez proplayerów przez to, że jest to rzadki skin, a każdy wie, że proplayerzy lubią rzadkie skiny, ponieważ chcą się wyróżniać. Dlatego sądzę, że jest to taki pierwszy proplayerowy skin, który powinien być na tej liście. Dobra, przechodzimy do drugiego skina i drugi skin jest już do kupna w każdej chwili, czyli dosłownie możesz wejść do sklepu i możesz zakupić tego skina, więc możesz w sumie po tym filmie to zrobić, żeby wyglądać jak proplayer. Według mnie następny skin, który tutaj powinien być, to jest streetwearowa Max. Ten skin jest często widziany na różnych turniejach Brawl Starsowych, jak Max właśnie jest dobrym wyborem. Ten skin po prostu jest lubiany przez proplayerów. Nie wiem dlaczego, może to jest wygląd, ponieważ jest tutaj taki fajny wygląd, że ona jest tutaj w kapturze i tutaj wygląda też w sumie jak taka gamerka, więc może dlatego proplayerzy lubią tego skina, ponieważ po prostu jest taki podobny ten skin do takiego prawdziwego proplayera w prawdziwym życiu. Dobra, przejdźmy do następnego skina i następny skin, no on już nie jest dostępny i niestety go nie zakupisz. Jest to, uwaga, Lion Dance Brock. Ten skin, tak samo jak pierwszy skin na tej liście, już nie był w sklepie prawie pięć lat i przez to jest to kolejny rzadki skin, ale z drugiej strony ludzie go lubią przez to, że jest to skin do Brocka, ponieważ Brock jest kolejną taką, no trochę skillową postacią, nie ukrywajmy tego, i z tego powodu jest to kolejny skin, który według mnie jest często używany przez proplayerów. Po pierwsze jest on rzadki, po drugie jest on do skillowej postaci. Dobra, przechodzimy do czwartego skina i czwarty skin to jest skin, który też możesz w każdej chwili kupić, czyli jest tak samo jak ze streetwearową Max. Ten skin jest to skin do Mortisa i nie, nie jest to mecha skin, według mnie to nie jest proplayerowy skin, jest to, uwaga, buntownik Mortis. To jest dosłownie podstawowy skin każdego dobrego Mortisa. Jeśli jesteś dobrym Mortisem i nie masz tego skina, to oznacza, że nie jesteś dobrym Mortisem, ponieważ każdy dobry gracz na Mortisie posiada buntownika Mortisa. To jest po prostu taka zasada, to jest taka tradycja w Brawl Starsie. No i z tego powodu po prostu sądzę, że to jest kolejny taki proplayerowy skin, często używany przez proplayerów. Dobra, przechodzimy do następnego skina i następny skin o dziwo też jest w każdej chwili do kupienia, więc możesz go również zakupić. Jest to tym razem skin do Gina i jest to ciemny samuraj Gene. Nie ukrywajmy tego, ten skin naprawdę wygląda profesjonalnie i wygląda, jakby to był taki proplayerowy skin, więc tutaj po prostu nie trzeba się tłumaczyć. Ten skin wygląda naprawdę na wysokim poziomie i pewnie przez to dużo graczy właśnie lubi tego skina, dużo proplayerowych graczy, ponieważ wiadomo, że tutaj o zwykłych graczach kompletnie nie mówimy, mamy ich gdzieś, ale jeśli chodzi o proplayerów, to oni naprawdę lubią tego skina i można to również widać po rozgrywkach Championships. Po prostu zawsze można tego skina spotkać na jakichś turniejach i dlatego sądzę, że jest to taki kolejny proplayerowy skin. Dobra, przechodzimy teraz do szóstego skina na tej oto liście i szósty skin jest do Buzza. Jest to jakikolwiek Godzilla Buzz, czy to ten, czy to ten, czy to ten, jakikolwiek Godzilla Buzz, one są wszystkie używane przez proplayerów. Ja osobiście mam tego skina, nawet nie wiem skąd, po prostu go dostałem randomowo. Nie wiem też, czy te skiny można kupić, więc nie wiem, czy one są rzadkie, ale ogólnie te skiny często są właśnie używane przez takich lepszych graczy i zawsze można spotkać takiego skina i wiadomo, że ten Buzz będzie jakimś napoconym Buzzem i naprawdę nie da ci spokoju, ponieważ te bazy, które właśnie używają tego skina, to są najbardziej napocone bazy w całym Brawl Starsie. Dlatego sądzę, że to jest kolejny skin, który powinien być na tej liście. Dobra, przechodzimy do następnego skina i następny skin też jest w każdej chwili do kupienia. Jest tu, uwaga, Brock Zeus. Tak jak wcześniej mówiłem, Brock to jest bardzo proplayerowa postać, ponieważ wymaga dużo skilla, żeby nim grać, no i dlatego sądzę, że ten skin idealnie pasuje dla takiego proplayera, który nie ma tego Lion Dance Brocka, tylko nie jest O G graczem, więc musi kupić tanią alternatywę, która jest ciągle dostępna. No i ten skin myślę, że jest idealny, ponieważ naprawdę się wyróżnia, no i nie ukrywajmy tego, jak spotykamy takiego Brocka Zeusa gdziekolwiek, to od razu wiadomo, że ten Brock będzie napocony. Dobra, przejdźmy do następnego skina i przechodzimy teraz do ósmego skina z dziesięciu, a tak w zasadzie przechodzimy do grupy skinów, ponieważ na ósmym miejscu znajdują się skiny z całej kategorii skinów i są to skiny z Supercell I D. Jeśli nie wiesz, to można w każdej chwili kupić teraz w tym sklepie od Supercella ekskluzywne skiny za te I D pointsy, czy jak się tam nazywa. I te skiny, które teraz widzicie na ekranie, one wszystkie są do kupienia za te pointsy. I według mnie wszystkie te skiny są często używane przez naprawdę dobrych graczy, przez to, że są ekskluzywne, czyli nie każdy jest w stanie ich kupić, ponieważ no, trzeba rzeczywiście mieć te konto Supercell I D i dopiero wtedy możesz je zakupić. Dlatego sądzę, że te wszystkie cztery skiny, które teraz widzicie na ekranie, według mnie to są kolejne skiny, które są często używane przez pro playerów. Dobra, przechodzimy już do przedostatniego skina. Zaraz przejdziemy do tego według mnie najbardziej proplayerowego, ale jeszcze został nam jeden. I ten jeden możesz też kupić w każdej chwili, więc jest to kolejny skin, który jest ciągle dostępny. I jest to, uwaga, Nani Ares. Nie ukrywajmy tego, to jest ten sam rodzaj skina co Brock Zeus. Te skiny są naprawdę bardzo poważne i one zawsze są używane przez takich dobrych graczy. Nie wiem, po prostu dobrzy gracze lubią tą kategorię Legendy Olimpu, ponieważ dosłownie wszystkie te skiny, jak teraz na nie patrzę, to one są używane przez dobrych graczy, więc no wystarczy, że kupisz jakiegokolwiek skina z tych wszystkich i będziesz dobrym graczem. Nie no, wiadomo, że skiny tutaj nie dadzą ci skilla, ale jeśli chodzi o tego Nani Aresa, to nie ukrywajmy tego, on wygląda naprawdę specjalnie i to rzeczywiście w dobrym znaczeniu specjalnie, ponieważ takich skinów jak on nie ma dużo. Jest on tutaj cały złoty, w takim mega fajnym outficie, więc no po prostu sądzę, że każdy pro player lubi tego skina. Dobra, przejdźmy teraz do tego ostatniego skina. Tak jak wam mówiłem, ostatni skin to jest według mnie najbardziej proplayerowy skin i oczywiście, że jest to Challenger Colt. Każdy wie, że ten skin jest najbardziej proplayerowy, jest to jeden z najrzadszych skinów w całej grze i dosłownie był to skin stworzony dla proplayerów przez Brawl Starsa. Dlatego sądzę, że to jest właśnie najbardziej proplayerowy skin z całej tej oto gry.